Siemaneczko, ja jestem Matarix kropka p l, a to jest pierwszy odcinek Bloons Tower Defense pięć Single Player, tak. Teraz sobie zagramy w single player, bo graliśmy jeszcze z Kozakiem, multiplayer, czy tam co-op. No i dobra, gramy na pierwszej mapie na easy, jak widzicie, jest tylko pięćdziesiąt rund. No i co, zaczynamy, bo... No. Dobra, więc to postawimy na początku, zawsze biorę bumerang. Nie wiem dlaczego, ale... Czekaj. Czekaj. Dobra, włożę go tutaj. Niech będzie. Na razie on wystarcza. Potem on oczywiście jeszcze będzie ulepszany. Ale ten. Więc sobie jeszcze... Na razie dobrze sobie radzi. A więc dobra. Weźmy sobie jeszcze postawmy tak shooter. Czy jak to tam się nazywa? Nie jestem najlepszy z angielskiego. Dobra, niech będzie. Dobra, Skype wyciszony. Czy nie przeszkadzać, to dobra. Nikt nam połowy nagrania nie zadzwoni. Dobra. Czekajcie, ja skończę tą rundę i zrobię krótką przerwę. Dobra, ja robię krótką przerwę. Dobra, jesteśmy po krótkiej dla was przerwie, ale dla mnie półgodzinnej, może nawet więcej. A więc dobra, gramy dalej. Dobra, mamy na razie sześćset kasy, czyli potem sobie kupimy chyba ninja, bo nie wiem. Dla mnie nie najlepszym, ale podoba mi się ninja strasznie. Fajnie, fajnie wygląda tak. Dobra, wszystko sobie postawimy tutaj. Odcinki nie będą się pojawiać regularnie, bo nie będę miał zawsze czasu, ale będę wrzucał co jakiś czas. Nie mówię, że parę odcinków w tygodniu, w tygodniu, nie wiem. Ale jakoś to będzie. No i dobra. Planuję serię jeszcze nagrać z Need for Speed The Run. Sąsia- sąsiadów piechu, z piekła rodem, jedynkę i dwójkę.
Jeszcze z Minecrafta coś nagram. No i z tego, nie wiem, jeszcze nie mam za bardzo pomysłów na inne serie. Aha, i jeszcze z Botaniculi. Nie wiem, czy znacie grę, ale jest mało znana i nawet no ciekawa. To jest takie logiczne, że trzeba pomyśleć trochę. Taka logiczno-strategiczna, coś w tym stylu. Nie wiem, myślę, że wam się spodoba. No i dobra. To gramy dalej. Hmm. Dobra, mamy już prawie tysiąc kasa, więc musimy sobie na coś wydać, bo gadam tylko <laughs> i ciągle. Dobra. Nie wiem. Hmm. Kurde. Będziemy chyba... Nie no, ja będę robił po ile rund, bo myślę, że... No bo nie będziemy grać, bo wiecie, nie wiem, jeśli ktoś w tą grę grał, to, to jak już wygramy tą grę, to ten. To tam nam da, daje na opcję, żeby grać dalej, albo po prostu, żeby wyjść i zakończyć tą grę. Więc ja myślę, że nie będę grał dalej, bo to będzie trochę bez sensu, że będą długie odcinki, będzie ciągle na party dzielić i... No to jest bez sensu trochę. No ale dobra, mamy dwunastą rundę z pięćdziesięciu. No myślę, że na dwa party to będzie idealnie. Bo na jeden to wątpię. Może tak po dwadzieścia pięć będzie koniec. No żeby było, wiecie, równo. Może pod koniec odcinka, jak widzicie, mam pięćdziesiąty trzeci level, czyli mam wszystko odblokowane, wszystko, maksymalne ulepszenia, więc pokażę wam potem, jeśli będzie nam czasu starczyć. Jeśli nie, to w następnym odcinku bardzo możliwe, że wszystkie ulepszenia wam pokażę. Czekajcie, tutaj widzę, że balony, a więc sobie dwa postawmy, ale... Dobra, jesteśmy po przerwie. No i gramy dalej. Dobra, na czym ja skończyłem? Kurde. Zapomniałem. Ale dobra. Gramy dalej. Teraz myślę, że sobie kupimy jeszcze armatę i postawimy tu. Tutaj ninja nam jeszcze tego balona, no właśnie. Bardzo dobrze. Dobra, mamy piętnastą rundę. pięć minut nagrywamy już, no prawie sześć. Dobra, co to jeszcze mamy? Hmm. No.
Może zrobię taki specjalny odcinek, gdzie pokażę wszystkich wrogów, tak można powiedzieć. No, że wszystkie balony pokażę, bo jest taki team sandbox, czyli że mamy nieskończoność kasy. Możemy kupować co chcemy, ile chcemy, jak chcemy. Teraz gram aktualnie na easy, bo <laughs> nie no, potem będziemy na medium, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie, ale no dobra, okej. Będę częściej nagrywał z tej gry z multiplayer, bo tak myślę, że jest ciekawie, że coś się dzieje, coś rozmo-, nie rozmowy, tylko no, że o czym rozmawiamy sobie, bo tak to nie mam pomysłów o, o czym rozmawiać, żeby, wiecie, nie było, że taki jeden odcinek, wiesz, nic nie mówię w nim. To by było trochę bez sensu. No ale dobra. Myślę, że teraz sobie uzbierałem na Super Monkey, ale widzę, że już nie. Widzę, że już ledwo, ledwo wytrzymuję, już muszę kolce kłaść. Kupimy sobie maga. Snajpera? Nie. Tego sobie... O. Tutaj niech sobie będzie taki ładny rządek. No i możemy zaczynać oczywiście. Co tutaj. O, kupimy jeszcze to. Działko. Niech będzie dobra. I możemy jeszcze strzelać. Chyba tak. Czekajcie. Dobra. Teraz się będę chyba zajmowała za ulepszenia. Nie, myślę, że akurat dwadzieścia pięć to będzie idealnie. Dobra, zabity. Czy tam zestrzelony? Zabity. Dobra, ulepszenia. Weźmy sobie ulepszymy najpierw ninja. Hop, hop. Dobra. Teraz sobie to. Ja mam taką technikę, nie wiem czy to, że ulepszam wszystko na dwa, a potem, nie wiem, że ja robię, że kupuję wszystko, że ninja dwóch, tych bumerangów dwóch i po prostu, bo jak wiecie, są ulepszenia, to poczekajcie, zaprezentuję wam. Tutaj. Dobra. No taka jest chyba najlepsza taktyka, którą ja użyłam, bo no jest dobra w obronie i w ogóle. Dobra. Mamy już dziewięć minut nagrania, więc myślę, że... O, już dwudziesta siódma runda. A to dobra, jeszcze zagramy tą i potem myślę, że w następnym odcinku zdążymy, zdążę wam pokazać te wszystkie ulepszenia.
Dobra. Dobra, więc myślę, że zakończymy tutaj na tym odcinek. A więc dobra, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Siema, pa, cześć.